Idzie.
Cały.
Dobra, możesz wlać. Najpierw pół słoika wlej. Jak będzie za rzadkie, to sprawdź.
Nie zasłaniaj.
A co ty coś robisz? Proszę.
Zobaczcie, jaki Donia ma lapsiarski strój.
Jaki lapsiarski? To taki fajny.
Jaki?
Lapsiarski. Nie masz lapsiarskiego stroju? A byłaś w tej za dużej kurtce, co <laughs> lubi tą za dużą kurtkę?
Ona ją lubi.
A czyja ona jest?
Moja.
No to szkoda gadać. Wyglądasz jak takie dziecko Nemo. <laughs>
Dziękuję ci, tatusiu.
Nie płacz.
Kupię ci herbatę.
Nie płacz, bo cię oddam do kartona.
Wiesz, jak to tam wygląda?
Właśnie słyszę.
Słuchajcie, Donia była
Patrz, jaką mam koszulę.
teraz w sklepie specjalnie
Odejdź od tego, ja to
Nie chcę mi się już i tak mam brudną.
po to mięso, bo mamy wszystko do spaghetti, ale nie było mięsa, więc musiała kupić to mięso, żeby zrobić spaghetti. Bo tutaj przy stole siedzi dwóch obżartuchów, którzy nie chcą, żebym ich pokazał, bo się wstydzą tego, że bardzo dużo jedzą. Dlatego ich nie będę pokazywał.
Patrz.
Nie? Obżartuchy? No, kiwają głową tylko.
Widziałeś magię wyczyszczonego słoiczka?
<laughs>
Patrz.
O jak pięknie się ładnie załatwiła dziewczynka. Mama będzie prała, nie?
Pralka będzie prała. U nas pralka pierze.
Ta?
Ja. Czasami plama tego nie puści.
No właśnie.
W ogóle zdejmij tą bluzę i zamocz ją w wodzie tam w bidecie, wiesz? Bo to tam jest mało, ale tutaj to jest...
Zdejmij bluzę i załóż worek. To tak samo będzie.
Zdejmij, zdejmij, naprawdę, bo to później plama, nie?
<laughs>
Muszę się przebierać, ja bym w brudnym siedziała.
No patrz. Trzeba było fartuszek założyć, tak się...
Co, ona głupia jest, czy co? <laughs> Ona myślała, że ja już nie nagrywam, dlatego tak wrzasnęła. No szkoda gadać. Słuchajcie, słyszałem taką reklamę w telewizji, że telewizor płatne w lipcu, rata 3000, rozumiecie, i 70 cali. Ten jest 50 cali, także 70 cali myślę, żeby się tutaj wpasował, nie? No ale po co, jak ten działa, prawda? Pomyliłem się, nie rata 3000, tylko 3000 całość. Nie cało, tam 2900 coś, nie? No to rata nie wiem ile wyjdzie. W każdym razie 3000 za cały telewizor. 70 cali. No za ten daliśmy, nie wiem, nie pamiętam, parę lat temu, ale też gdzieś chyba 4 nawet daliśmy, już nie pamiętam teraz. A teraz robią czym większy telewizor, to tym taniej jest teraz.
Jakoś tak wychodzi, że im większy telewizor, to tym tańszy jest teraz. Żeby tylko sprzedać. No, otwieramy biuro lakierowania. Nie, to nie jest biuro lakierowania, to jak to się na to mówi?
Salon kosmetyczny to jest.
Salon lakierowania? Salon kosmetyczny?
Biuro lakierowania, tata.
No. Tu mamy Donię. Donia już zarabia, jeszcze nie płaci podatków, a już zarabia, ale to dobrze, dołoży się do budżetu rodzinnego. Tu mamy taką panią, która co robi?
Siedzi.
Jak się nazywa taki ktoś, kto, rozumiesz, jest doświadczeniem?
No, <laughs> to jest.
<laughs> No dobra, to właśnie Ewa tak jest.
Ona teraz się uczy, nie? Tak, no to no, gdzieś trzeba zdobyć praktykę.
Gorzej będzie, jak rozumiesz, urząd skarbowy tutaj się dodoni, że ona sobie dorabia po godzinach. <laughs>
Do niej już straszyła jakaś koleżanka.
To nic.
Dzieci są takie, wiesz, dziwne, że co najmniej jakby tu miała, wiesz, rząd klientów.
Słuchaj, a ta lampa, rozumiesz, to wtedy kiedy była inna jakaś. A patrz, jak tu widać w kamerze, zobacz.
A no była taka lampa, tylko tamta była UV, a teraz są LEDowe.
A ta wygląda zupełnie tak samo, znaczy wygląda inaczej, ale świeci tak samo.
Nie, no świeci tak samo.
Też na niebiesko.
Ale światła są LEDowe.
No. No dobrze, no to co? No to ja ich tutaj nagrywam, bo one się tutaj przyuczają do zawodu. Donia się przyucza do zawodu, a mama też się przyucza do tego, żeby być cierpliwym, nie?
Donia się przyucza, a my za to płacimy. <laughs> No to wszystko tu zapłaciłeś.
Za przyuczanie? Nie. Ja za to zapłaciłem?
Mhm. To w tej szufladce ma też zapłaciłeś.
Koleżanko, to ja nie wiem, na co ja pieniądze wydaję.
Ale ta... <laughs> No teraz już wiesz, gdzie masz pieniądze.
No właśnie.
Ale za to to sobie kupiła sama, nie Byśka?
Zostaw to.
Ta, ciekawe skąd miała pieniądze.
Zostaw to.
Zarobiła na pomidorach?
Zostawmy to wszystko.
Czy na zbiorze wiśni?
Ona jest dziewczyna oszczędna, więc ma.
Słuchajcie, zobaczcie, tu jest taki sprzęt fajny, nie? Sam bym sobie, no pokaż.
Pokazać ci? Muszę włożyć jakąś główkę.
Włóż główkę.
On zawraca głowę, nie Donia, ten tatana?
Nie, no dobrze, to słuchaj, ja jeszcze takiego czegoś nie widziałem, że coś takiego jest.
Patrz, nie?
No.
Ale podłącz mi kabel, nie?
Jest podłączony chyba.
Szary?
No.
A, dobra.
To wy zrób dziurę mamie.
Te, dziurę mamie zrób.
To do czego to jest? Co to się tym robi?
No do wszystkiego, do szlifowania, nie? Ty.
Wyszlifuj mamie.
Mama ma wyszlifowane.
Cerę wyszlifuj, żeby nie wyglądała na 30 lat, tylko na 25.
Serio, wyszlifuj, ale cię pocisnę.
<laughs> Ale cię pocisnął.
Chodź, patrz, będzie dziura w kartce.
To jest do robienia dziurek w kartce?
Oj, oj, oj. To mnie to zawsze drażni takie coś, jak mi Ewa robi pedicure, nie? Albo manicure. To mnie zawsze coś takiego drażni. A piesek co? Nie masz kojca na dole? Nie masz? Gdzie jest kojec? Gdzie jest kojec pieska?
Ona jest tam, gdzie jestem ja i to się nie zmieni.
Tam gdzie ty, to chociaż na ziemi powinna być. A zobacz.
Nie, właśnie śmiejemy się z niej, że ona nie umie na ziemi, albo na fotelu, albo na dywaniku, ale nie na panelach w życiu.
Mhm. No właśnie.
I ona by zmarzła na panelach. <laughs>
Słuchajcie, długo to potrwa, bo ja mam...
Coś ty, minuta 8 sekund.
Utwardziłaś mi to?
Tak.
Utwardziłaś mi to. Zobaczcie, jaki Donia ma porządek tutaj. Proszę bardzo, żeby nie było. Proszę bardzo, taki ma porządek tutaj.
Patrz na to, nie? Ja ci pokażę magii, nie?
No.
Patrz, nie? Kumasz, nie? Ja nakładam taki żel, nie?
Kumasz.
Tutaj go mogę sobie jak chcę ułożyć, nie?
Mhm. No.
Rozumiesz, nie? Na boki, tu, ten, tego, nie? I teraz tak. Przyłożę go do paznokcia mamy, nie?
No. I będzie gitarowski.
Mama go przyciśnie trochę. I włoży mi go do lampy na 60 sekund.
A zobacz jaki szpon będzie mama miała.
No.
A zobaczysz, jak to jest takie śmieszne, nie? Bo to wyjmie minutę, nie? I to będzie takie jak kamień twardy.
Mhm. Mi też musisz zrobić.
Okej.
<laughs> Okej.
Przyłożyłaś, tak?
Okej.
Przycisnęłaś tak? Żeby
Nie trzeba.
Zobacz, ona ma tu kieliszki, pije.
powietrze tam, tu? Zostań.
Nie, to jest taki specjalny do henny albo do takich cleanerów.
Z takiego kieliszka to bym się nie napił.
Nie, raczej ty nie.
Nie wiem, ile bym musiał pić, żeby wypić tych kieliszków. Chyba od razu ze 4 bym musiał łyknąć.
Czy mi się wydaje, czy ty nie pijesz alkoholu?
Nie piję. A co? Kto powiedział, że pije?
No przed chwilą powiedziałeś.
Nie, nie piję.
Przez takiego byś się nie...
Słuchaj, po ile te lakiery są, żebym wiedział tak na przyszłość?
To zależy jaki, po 30, po 20.
Za jeden lakier 30 zł?
A jak?
Mhm.
A jak?
Jeszcze topy i bazy i to wszystko.
To już lepiej, tańsza jest wódka, bo przynajmniej za 3 dychy masz 0,7, a tutaj taki mały lakierik, zobacz.
Ja. <laughs>
Nie?
No ale ona ma taki lakier i ma, a ty masz 0,7, co?
5 sekund. 5 sekund. I nie masz.
Jeden wieczór.
Chodź tato, pokażę ci, nie?
No, pokaż.
Patrz, przed chwilą to był taki żel, nie?
No. A teraz? Oj! Aj, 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 aj. To nie jest twój paznokieć przecież.
No nie, żelowy, mogę cię zadrapać.
Ej.
<laughs> Ej.
No ale to odpadają te paznokcie, nie? Czy nie?
Coś ty tam odpadają, jak walniesz i pęknie, to pewnie.
Trzymają się 3 tygodnie.
Ale ostatnio miałam dokładnie 24 dni i taki miałam już długi odrost, że mi Luśka robiła, nie?
3 tygodnie. Mhm. Rozumiem.
Ale na jakiej zasadzie musiałam jechać, kupić sobie żel, nie?
Mhm, mhm.
Kupić sobie lakier, nie?
No ładnie.
<laughs> Ona mi tak robi. Ale dobra, kupiła sobie frezarkę sama.
Sama za pieniądze, które kto...
Dostała od Mikołaja.
Tak?
Mhm.
To ten Mikołaj.
Co? A, pieniądze w sensie.
Czy przypadkiem ten Mikołaj nie jest mną co roku? Nie, dzisiaj był ten.
Raczej dziadkami.
Dzisiaj był... Nie, w tym roku był ktoś inny Mikołaj, nie?
No.
No dobra, to zapraszam tutaj do Doni, ona wam te pazury będzie robić, jak będziecie chcieli. Donia, masz jakiś ten cennik jakiś masz tutaj, czy jeszcze nie zrobiłaś?
No to
Jeszcze nie zrobiłaś cennika?
Jak nie? Teraz nie robię mamie, nie dorabiam jej jednego paznokcia, no to co?
Promo...
30.
<laughs> 30, no.
130.
130, no patrzcie. Promocja jest do końca roku za darmo, Donia robi paznokcie.
Mhm, nie chcę czego.
nie, za darmo to nie boli gardło, nie Donia?
Nie.
Chociaż za czekoladę.
Chociaż za nowy lakier.
Albo nowy lakier, no. Nie, ale ona praktykę sobie zrobi, dziewczyna, nie? No nie. Co prawda ona zawodowo chce się zajmować, Donia, czym?
Będę panią protetyk zębową.
Tak, będzie panią protetyk zębową.
Protetyk, widzisz, ja chciałem być...
Jestem kierowcą.
Ale już nie chcę i... Co mi zrobisz?
No nic. Ona też może, zanim skończy szkołę, to powie: mamo, otwieramy salon kosmetyczny.
Czasy się zmieniły i...
To się zmienia.
Tak? No dobrze.
A najlepiej, żeby robił człowiek w życiu to, co lubi, nie?
Mhm.
Bo
Musisz mi jeszcze kupić tylko taką podstawkę, ona jest taka zaokrąglona i ona wciąga ten pyłek, żebym ja ci, żebym...
tak pochłania pył. Jeszcze potrzebuje takiej kosmetycznej.
Ja?
Słuchajcie, a znacie powiedzenie, że szewc bez butów chodzi? Właśnie, nie? Mama paznokcie ma co tydzień praktycznie poprawiane, a ja mam...
No. Kosmetyczka bez paznokci chodzi, to jest takie nowe powiedzenie.
To jest szewc bez butów chodzi.
No dobra.
Nie dobrze. Taka nowa pasja. No dobrze, jak dzieci mają pasję jakąś.
Oczywiście. Teraz widzisz, mają takie pasje, a kiedyś jakie miały? Kiedyś jak no po właśnie, podchody.
Jakie pasje? Podchody. Taka.
Była dobra pasja podchody.
Bardzo.
Się grało w kapsle albo podchody, w noża.
Tak, w noża się grało, w kapsle.
Czy on jest taki sam długi jak tamten?
Właśnie. Nie, trochę dłuższy jest chyba.
No jest dłuższy. Musisz go spiąć.
Ja mam taki pilnik w garażu.
Kołosus. Nie.
To ty tuś sobie nie żartuj, bo naprawdę to nie są żarty.
Mhm. Naprawdę. Słuchajcie, ja Ewę chcę jutro wyciągnąć na jeden dzień w jedno miejsce, ona nie chce ze mną jechać. Także
No bo cię nie kocha.
ty jak już coś powiesz, to już naprawdę. Także jeżeli macie za mało filmików na przykład, to
Z długości.
Jeszcze długości?
musicie mieć pretensje tylko do Ewy, nie do mnie.
Mhm.
Ile jeszcze?
No, ze 3 mm.
No z dupy 3 mm.
Ale może ją przekonam, wiecie, jak jest, nie?
3 mm.
Dobra. Dobra, tak to.
Przekonam mamę, Donia? Chciałabyś, żeby mama jechała?
Nie.
Chciałabyś, nie opowiadaj.
Dzieci nie chcą, żeby mama jechała.
Na jeden dzień, na jedną noc w zasadzie tylko.
Nie jedzie nigdzie, powiedziałam raz.
Na 30 godzin.
A kto mnie do liceum nauczy biologii?
Na 30 godzin. Jakiej biologii?
Słuchajcie, nie, ja jestem na biochemii i ja nie wiem, czy to był dobry wybór.
To nie był dobry wybór.
To był bardzo dobry wybór.
Słuchajcie, bo ja nie wiem, co ja tam robię, nie? Ja czasami siedzę na lekcji i pani do mnie coś mówi, nie? A ja takie... Serio? Nie? I takie rozumiecie, nie? A najlepsze jest to, że to są jeszcze podstawy, nie?
Tak.
To są jeszcze podstawy.
Dobra. Tato, patrz, nie? Tato, chodź tu.
No, patrzę.
Patrz, nie? I teraz to jest kształt mamy paznokcia. A!
Mało wiele. I weź i pomaluj jeszcze ten na czarno i z drugiej
Nie na czarno.
Nie, ja tu sobie kupiłam taką hybrydkę, bardzo mi się podoba.
strony też. Drugi też na czarno i będzie git.
I zaraz mamie zrobię folię.
Hybrydkę.
Mhm.
Folię, bo mama ma tutaj taką folię. Patrz, nie?
No a tutaj zobaczcie, co ona tutaj ma.
Zostaw to.
Daj spokój.
Farbki jakieś, pierdoły.
Nie możesz tak zrobić.
Niektórzy mają tam długopisy i linijki,
Piesek.
A patrzcie, nie?
nie?
A patrzcie, to ja mam taką buteleczkę, nie?
No właśnie.
To jest buteleczka do spirytusu i uwaga.
O, jakie super.
Tak?
Kupiła sobie sama, dlatego ją tak docenia.
Nie, za 4,50 w Chinolu ją kupiłam.
<laughs> Dobra, idę. Na razie. No i nie namówiłem Ewy, że wyjechała, została w domu. No i to tyle. Dobra, to będziemy kończyć ten filmik, skoro nie chciała jechać, to nie. A ja i Ewa i my w ogóle wszyscy idziemy jutro na 18. Tacy młodzi jesteśmy, że jutro nie, pojutrze na 18 idziemy. Tacy młodzi jesteśmy, że musimy iść na 18. Dobra, to na razie, cześć. Do jutra, albo do pojutrze, albo do kiedyś tam.